Listen to the fever of a glitter bomba. Listen to the tingle of the sweetest blonde. Shaking her tail feet, a drink a beater strong. I got a high strength feeling like a beaver bump. Ah, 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 ah. Welcome, welcome, welcome in a Jeter rock. Screwy mooey baby, hit the spinner jock. All you have to know is that I just want to take out the glitter.
Co to jest za wydarzenie, które dzisiaj się odbywa w Pałacu Kultury i Nauki?
No najogólniej rzecz ujmując, można powiedzieć, że, że jest to, są to targi edukacyjno-artystyczne, których, których celem jest przede wszystkim prezentacja jakiejś oferty edukacyjnej szkół, uczelni. No ja akurat jestem odpowiedzialna za Salon Szkolnictwa Artystycznego Ogród Sztuk, także za szkoły artystyczne. No i ja uważam bardziej, że nie jest to formuła targowa tego naszego salonu, tylko przede wszystkim formuła trochę festiwalowa. No, związane jest to z tym, że mamy warsztaty, prezentacje, spotkania i chcemy jakby wprowadzić w ten salon trochę takiego ducha po prostu artystycznego, nie tylko edukacyjnego, ale także artystycznego.
Czy uważa Pani, że takie targi, takie organizacja takich targów jest ważna dla przyszłych studentów?
Myślę, że największą siłą tych targów jest to, że tak naprawdę cała ta oferta edukacyjna jest pod jednym dachem. Że można przyjść i można tak naprawdę, jeżeli ktoś nie jest do końca zdecydowany, może pochodzić sobie po stoiskach, może się rozejrzeć, może przyjść na warsztaty, na spotkania i jak wyjdzie, nie wiem, będzie miał też oczywiście worek ulotek i w domu może sobie to poprzyglądać, bo są tam strony internetowe, wejść na stronę i przemyśleć tak naprawdę, co chce w życiu robić. Myślę, że to jest taka chyba główna siła tych targów. No i oczywiście szkoły zagraniczne. I to tak naprawdę, jeżeli ktoś chce się otworzyć na świat, wyjechać, nie wiem, czy na staż, czy postudiować za granicą, to ma świetną okazję, żeby bezpośrednio spotkać tych ludzi, zapytać się, jak jest w waszym kraju, na waszej uczelni, jakie warunki trzeba spełnić. Myślę, że to jest bardzo ważne dla tych młodych ludzi szczególnie, no, którzy no, żyją w Unii Europejskiej i tak naprawdę ten świat stoi dla nich otworem.
Rendezvous. Ah, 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 ah. Listen to the fever of a glitter bomba. Listen to the tingle of the sweetest blonde.
Jak pan ocenia tegoroczne perspektywy?
Ciężko mówić jakby tegoroczne. Ja myślę, że co roku ta impreza jest na dobrym poziomie. Obudowane jest to różnymi działaniami jeszcze, które mają pokazywać Tej młodzieży, która tutaj, tutaj przybywa, że edukacja to nie tylko sama szkoła, ale także rozwój, rozwój każdego młodego człowieka.
Pan się zajmuje uczelniami artystycznymi na tegorocznych perspektywach.
Tak, od ośmiu lat tworzymy Salon Szkolnictwa Artystycznego, Ogród Sztuk. Jest to działka związana właśnie już jakby czysto ze sztuką, z, z edukacją artystyczną.
Co, co się zmieniło w tym roku?
Znaczy wcześniej byliśmy na przykład w teatrze, prawda?
Mhm.
Była scena teatralna, że bardziej kładliśmy nacisk na to, żeby pokazać i prezentować młodzież ze szkół, żeby program był no, przeplatany koncertami, happeningami, spektaklami. Wcześniej byliśmy już rozdzieleni, byliśmy poza, poza Międzynarodowym Salonem Edukacyjnym. W tym roku wróciliśmy.
Czy w tym roku jest więcej czy mniej samych uczelni artystycznych? Jak to wygląda mniej więcej?
Jeżeli chodzi ogólnie o rynek edukacji artystycznej, to myślę, że on ciągle idzie do przodu. To nie ma tu czegoś takiego, że szkoły się zamykają tylko i to się wszystko cofa. Jeżeli się jakieś zamykają, to powstają nowe. Z tego powodu, że musimy nadgonić to, co się dzieje na Zachodzie.
Wystawienie tych stoisk artystycznych, tego ogrodu sztuk w Pałacu Kultury nie spowoduje, że trafi do tych szkół artystycznych zbyt dużo przypadkowych ludzi.
Ja myślę, że nie, dlatego że jeszcze po pierwsze jest kilka selekcji. Jedna z selekcji to jest to, że są egzaminy wstępne na te uczelnie. Drugą sprawą jest to, że jednak tu musi być coś jeszcze wewnętrznego. Tu musi być ta, ta sprawa, która kieruje tym młodym człowiekiem, które, która popycha go do tego, żeby wybrać daną szkołę, dany kierunek. To jest to.
Baby, to a rendezvous. Uh-huh. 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 Listen to the fever of a glitter bomba. Listen to the tingle of the sweetest blonde. Shaking her tail feet, a drink of beater strong. I got a high stretch beating like a beaver bump. Uh-huh. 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 Uh-huh.
Jak pani ocenia tegoroczne targi?
Myślę, że tak jak co roku są to targi bardzo udane. Jest liczna frekwencja zarówno tutaj młodzieży gimnazjalnej, która odwiedza prezentacje szkół ponadgimnazjalnych, a więc warszawskie i mazowieckie licea i technika, jak również liczne grono licealistów, maturzystów i studentów, którzy przyszli zapoznać się z ofertą polskich szkół wyższych, jak również z ofertą uczelni zagranicznych, które w tym roku przyjechały bardzo licznie, a szczególnie z Francji i z Niemiec.
Czy czymś się szczególnie różnią tegoroczne targi od poprzednich?
W tym roku gościem honorowym są Francja i Niemcy. Ekspozycja, którą mogą zobaczyć odwiedzający, to właśnie uczelnie francuskie i niemieckie, jak również inauguracja inicjatywy Komisji Unii Europejskiej.
Czy w tym roku bierze udział więcej czy mniej ludzi podczas targów? Jakie są mniej więcej liczby?
Ja myślę, że to są podobne jak co roku liczby, ponieważ wstęp jest otwarty, też nie możemy powiedzieć dokładnie ilościowo, ponieważ nie chcemy tutaj tworzyć barier dla młodzieży, chcemy, żeby każdy, który chce, każda osoba, która chce zapoznać się z ofertą edukacyjną, miała taką możliwość.
Jaka jest mniej więcej ilość tych szkół? Jak, jeżeli można jakoś szacunkowo podać, ile liceum, ile szkół średnich, ile uczelni?
Szkół ponadgimnazjalnych sto piętnaście na czwartym piętrze ma swoją ekspozycję, natomiast tu na drugim piętrze mamy polskich uczelni ponad setkę i sześćdziesięciu paru wystawców zagranicznych.
Uważa Pani, że tak duża ilość jest korzystna dla młodych ludzi?
Myślę, że jest to korzystne, ponieważ no, mają w jednym miejscu, no, o jednym czasie możliwość zapoznania się z tak szerokim wachlarzem oferty. Myślę, że mm, część z tych osób przygotowuje się do takiego spotkania. Publikujemy katalog targowy, gdzie zamieszczamy podstawowe informacje o każdym wystawcy, więc myślę, że jak najbardziej tak, no, podchodzą do szkół, którymi po prostu są zainteresowani i zadają pytania.
Well, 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 welcome, welcome, welcome in the house of fun. With lion, tiger, baby's got a better run. Shake the little honey with a big bamboo is all you have to do to the rendezvous. Uh-huh, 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 uh-huh. Listen to the fever of the glitter bomb. Listen to the tingle of the sweetest blonde. Shaking her tail feather, drink a Peter strong. I got a high stretch feeling like a beaver bum. Uh-huh, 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 uh-huh.
Well, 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 welcome, welcome, welcome in a Jeter Rock. Screwy mooey, baby, hear the scener jock. All you have to know is that I just wanna do. Take out the glitter bomb, baby, to a rendezvous. Uh-huh, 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 uh-huh.
Tegoroczny Salon Edukacyjny Perspektyw, bo taka jest oficjalna nazwa, e, czym się różni od, od poprzednich? No to każdy salon jest tak na dobrą sprawę taki sam, ponieważ idea wszystkich salonów jest taka sama, czyli dotarcie z ofertą edukacyjną do licealistów, gimnazjalistów, studentów i wszystkich, którzy chcieliby e, zasięgnąć tej wiedzy edukacyjnej u źródła. E, jak oceniam? No tłumy, tak jak zwykle.
Jak wygląda promocja tego salonu edukacyjnego w internecie?
W internecie skupiliśmy się na jednej akcji, to znaczy oprócz tego, że promowaliśmy cały salon, to znaczy przez Facebooka, przez, przez portal, normalnie informując o tym, co będzie się działo, wymyśliliśmy akcję, która nazywa się Wskocz na okładkę. Polega ona na tym, że yy, stworzyliśmy studio fotograficzne tutaj na terenie tego salonu. Yy, każdy z uczestników z odwiedzających salon może wziąć udział w sesji fotograficznej. I po zakończeniu salonu na naszym profilu na Facebooku, czyli facebook kropka com ukośnik perspektywy, pojawi się galeria. Internauci będą mogli głosować na zdjęcia poprzez znaczniki lubię to i te zdjęcie, które po dwóch tygodniach głosowania zebra, zbierze najwięcej polubień tak zwanych, będzie na okładce miesięcznika Perspektywy. Patrząc po tym, ile osób, co widać pewnie za mną, kłębi się w tym naszym stoisku, jest to naprawdę udany pomysł. Głosowanie wystartuje dopiero po zakończeniu salonu. Nasz profil na Facebooku funkcjonuje tak aktywnie od kilku miesięcy i mamy średni przyrost około pół tysiąca fanów na dwa trzy miesiące, więc wydaje mi się, że wskutek tej akcji może być to nawet podwojenie, potrojenie całkowitej ilości. Teraz są niecałe dwa tysiące, liczymy, że będą trzy cztery wskutek tej akcji.
All you have to know is that I just wanna do. Take out the glitter bomb, baby, to a rendezvous. Uh-huh, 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 uh-huh. Welcome, welcome, welcome in a Jeter Rock. Screwy mooey, baby, hear the scener jock. All you have to know is I just wanna do. Take out the glitter bomb, baby, to a rendezvous. Uh-huh. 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 Wow, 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 welcome, welcome.
Jak pani ocenia tegoroczne targi?
A myślę, że teraz w połowie drugiego dnia targów możemy już powiedzieć, że są bardzo udane. Widać, jak ogromne tłumy nas odwiedzają. E, I tak jest od wczoraj rana, już około ósmej tutaj się zaczęły gromadzić tłumy młodych ludzi, którzy chcieli wziąć udział w targach.
Jest więcej, mniej szkół. Jak to wygląda na tle innych lat?
A liczba, liczba szkół i uczelni jest generalnie stabilna, to znaczy jest to między, jest to ponad trzysta, trzystu wystawców, z czego mamy około stu dwudziestu szkół ponadgimnazjalnych, reszta to w większości uczelnie polskie i zagraniczne. W tym roku jest taka imponująca liczba uczelni z Francji i Włoch, ponieważ z Francji i Niemiec, bo są to goście honorowi salonu.
Czy sami uczniowie są zadowoleni z targu?
Myślę, że ci, którzy przyszli tutaj w sposób w pełni świadomi, świadomy, po to, żeby uzyskać informacje, żeby porozmawiać sobie, czy to z przedstawicielami szkół ponadgimnazjalnych, czy uczelni, to z całą pewnością tak, dlatego że w każdym stoisku są ludzie gotowi udzielić informacji, rozwiać wątpliwości, ewentualnie nawet nawiązać kontakt już po targach, po to, żeby, po to, żeby te informacje brakujące dostarczyć. Więc myślę, że tacy świadomi, a świadomi goście targów będą bardzo zadowoleni.
Uważa pani, że tego typu targi są potrzebne i przydatne?
No myślę, że najlepszą odpowiedzią na Pana pytanie jest widok za naszymi plecami, ten tłum, który ciągnie od wczesnego ranka. To jest najlepszy dowód, że jest to niezbędne, że taki bezpośredni kontakt, mimo że już wszędzie się rejestrujemy przez internet, jest jednak niezbędny.
No, is that I just wanna do. Take out the glitter bomb, baby, to a rendezvous. Uh-huh. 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 Wow, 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 welcome, welcome, welcome in the house of fun. With lion, tiger, baby's got a better run. Shake the little honey with a big bamboo is all you have to do to the rendezvous. Uh-huh. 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 Listen to the fever of the glitter bomb. Listen to the tingle of the sweetest Shaking her tail feather, drink a beater strong. I got a high strange feeling like a beaver bump. Uh-huh, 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 uh-huh. Well, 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 welcome, welcome, welcome in a Jeter rock. Screwy mooey, baby, hear the scener jock. All you have to know is that I just wanna do take out the glitter bomb, baby, to a rendezvous. Uh-huh, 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 uh-huh.